Witamy widzów na chwilę przed naszym odjazdem na wakacje. Już jesteśmy spakowani, mieliśmy już wyjeżdżać, mówię, kurczę, nagram jeszcze chociaż parę słów, żeby było na początek filmu, więc to jest początek filmu. I tylko może parę słów, co zamierzamy. Zamierzamy pojechać dookoła Bałtyku, można powiedzieć. Jedziemy najpierw do Warszawy, później na Podlasie, Wilno, Ryga, Tallinn, Helsinki, Turku chyba w Finlandii, Sztokholm i mamy zamiar zachodnią stroną Szwecji wrócić. Czy wszystko wyjdzie tak, jak chcemy? Tego dowiecie się w tym albo w następnych filmach. Jeszcze może ujęcie z wnętrza kampera. Dzieci się pochowały, nie ma ich wcale.
Halo.
O, ktoś tam siedzi, chyba Matylda. Malwin też jest. Wszyscy już są gotowi. I ruszamy. I Odra. Madziu, podwyższ kamerę. I stare przejście graniczne. Dzień dobry. Jesteśmy na miejscówie, na którą dojechaliśmy o 23. Dalej się nie dało. Poznań, Luboń chyba, albo Komorowice, czy coś takiego. Tak na szybko znaleziona miejscówka na Park for Night przy kościele. Bardzo fajnie, spokojnie, cicho. Było bardzo sympatycznie tutaj. Kwiaty na łące. Także ja już się troszeczkę pozbierałem, wypiłem kawę. Dzieciaki się jeszcze ubierają, jemy śniadanie i będziemy jechać dalej. Taki update z drogi i pozdrowienia.
Mama, Matylda, mogę moje pączki jeść?
Matylda, może on zjeść tego pączka? Starego wczoraj?
To on jest stary.
On jest stary, go zje.
To jest gryz pączka, dobrze widzę? No tutaj jak zwykle lekki chaos, ale jeszcze porządek się utrzymuje. Troszkę. Jeszcze troszkę się utrzymuje.
Tata upatrzeć mi sandały.
Ubieram ci sandały i pójdziesz zerwać bukiet kwiatów.
Lot.
Słuchajcie, tutaj gdzie stanęliśmy jest niezła atrakcja. Takie betonowe kręgi i wielka dziura, wielka studnia.
To zobaczyć tam.
Ja wam tutaj pokażę tak z góry. O, żebyśmy na filmie wtedy widzieli, jak to tam wygląda.
To ja idę. Dalej tam. To ja tam jestem na widoku.
Uwaga, bo jedzie auto, zejdziemy z drogi. Teraz patrzcie, jakie piękne kwiatki tu są. Patrzcie, jakie piękne kwiatki.
Kwiaty.
Ale fajne. Super są te kwiatki. Pokażcie, jakie koty znaleźliśmy. I co można z nimi robić.
To.
A! Nie wcelowała we mnie. Nie wcelowała. Bo ja wezmę takiego kotka.
O! Tata, chodź!
Takiego i rzucę. A! A!
Ty masz coś tam.
O!
Tata!
Ja mam coś na plecach? A ty też masz. Tu się przyczepiło. Ha, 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 ha.
Ty masz coś na plecach.
Ja nie mam nic.
To tebe pałka to telony.
O, a to już jest ten. Tu już troszeczkę rozkwitł.
Ne.
Bo to są tak naprawdę kwiaty tego krzewu. Kto mi zdejmie z pleców? Gdzie mam? Ja nie widzę.
Tak masz!
O, tak dużo? Masz za karę. Zaraz was tutaj. No to dojeżdżamy do dzisiejszego pierwszego celu podróży, czyli do Warszawy. Jesteśmy już w Warszawie. Madziu, pokaż wieżowce.
Nie, już nie
Tramwaj. Autobusy i tramwaje! I jedziemy na pierwszą atrakcję dla dzieci i zobaczymy, ile tam zabawimy. Mam nadzieję, że nie dłużej niż 18 godzin, bo zaraz później jedziemy na Podlasie.
Mama, kilka
Drodzy Państwo, udało nam się zajechać do centrum Warszawy. Stanęliśmy sobie na takim parkingu. Ukazał się darmowy, bo jest weekend. Super miejsce, moglibyśmy tu spać. Gdzie my idziemy, mama?
Komar.
Do Smart Planet.
Smart Kids Planet, coś takiego idziemy. Także 100 metrów i jesteśmy.
Mucha.
Doszliśmy na ulicę Żelazną i idziemy szukać tej atrakcji turystycznej. Ale sama ta uliczka jest też bardzo fajna, klimatyczna. Taki deptak.
Ja zaraz pokażę tego.
To nie można w górę, tylko z góry można zjeżdżać. Mama, ty też mogłaś zjechać. Też mogłaś zjechać.
Fajnie było, tata.
Dobra, i mamy to, gdzie chcieliśmy iść. Smart Kids Planet. Zobaczmy, o co w tym chodzi. Weszliśmy do środka. Pokażcie swoje skarpety, jakie macie fajne. Pokażcie. Prawa stopa. Lewa stopa. Ale mega fajne skarpety. Twoje też takie. Prawa i lewa. Będziecie mieli fajną pamiątkę. Czapka może tu wisieć. Gdzie twoje buty? Tu? To tu powiesimy czapkę. Tutaj trzeba wrzucić takie coś. Dawaj, paczkę. To jest do Torunia. Może być do Torunia?
Do Krakowa.
Dobra. Tu jest Kraków. Wsadzaj. Okej. Zamykamy. I teraz co? Ta paczka? Przez dziurkę widać, że ona jedzie. Patrz, jedzie nasza paczka.
A i tu.
I powinna spaść do Krakowa.
No tu.
A, spadła paczka na ciebie? To bierz paczkę i teraz chyba ją trzeba wrzucić jeszcze raz tu?
Tu trzeba.
Tu, do Krakowa. To jest do Krakowa paczka.
Trzeba tutaj.
To tu. Okej. I teraz tu naciśnij gotowe. Gotowe. Twoja paczka ruszyła w trasę. Czas na etap piąty. Teraz nadaj powiadomienie o przesyłce. Etap piąty. Gdzie jest etap piąty? A gdzie jest etap piąty?
Etap piąty to jest powiadomienie.
A, trzeba wypisać.
Mamy karteczkę, możemy napisać.
I to jest już ostatni?
Tak, wtedy wysyłamy i odbieramy już tylko powiadomienie.
A, okej. Trzeba napisać powiadomienie o paczce.
Możesz sobie narysować, co w środku było w paczce.
Nadawca to ty, tutaj musisz siebie wpisać i do kogo tutaj wysłałaś. Zawin. Do kapsuły. I teraz trzeba, jak to trzeba zrobić? Tu trzeba wsadzić. To zamknąć i nacisnąć guzik. I poleciała! O! Patrz, jest twoja. Teraz wypadnie.
Makaroni.
O, to twoja. I koniec. Jeżeli tutaj byłby Malwin, to on by dostał powiadomienie i musiałby teraz pójść i odebrać paczkę. Musimy teraz nagrać i zapytać, przeprowadzamy wywiad. Przepraszam, co pani robi?
Kupuję rzeczy.
Kupuje że pani rzeczy, a po co? Co to za lista?
Co pani szykuje?
Na podwieczorek.
No i co tam trzeba kupić na podwieczorek, bo ja nie widzę dokładnie. To jest kefir, to są mrożone jagody, mrożone truskawki, banan i cytryna.
A tak, to może pan mi pomóc?
To wszystko trzeba kupić. Tak, już pani zaraz pomogę. A tam idzie drugi zakupowicz. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wam wystarczy pieniążków na to wszystko.
Kiwi.
Tu jest Biedronka. A ja szukam moich dzieci. Gdzie one tu się podziały? Gdzie one tutaj się podziały? Tutaj są jakieś boiska i jakieś labirynty. Tu jakieś takie fabryki. Jest jakaś rakieta. Ale gdzie jest Matylda? I Malwin? Chyba kogoś tu widziałem. Jest!
Ręce.
Są!
Buzia.
Co to znaczy? Co to jest?
Maciek, pokaż jeszcze raz tacie. A tata weź z tamtej strony filmu, co Mati robi.
Okej, dobra. Co ty robisz? Co tu trzeba zrobić? O ja. I co wtedy tu się... Co? Nogą? Bardzo ciekawa sprawa. I co tutaj się stało? To jest jakiś nos. A co to jest? Trzeba wkręcać żarówki?
Matylda?
O ja. Koszmar elektryka. Koszmar elektryka. Aha, to jeszcze kolory można ustawiać. Niebieski, ja chcę niebieski.
Ja chcę tylko niebieski. Możemy tylko niebieski zrobić, mama?
Niebieski.
Albo czerwony.
I fioletowy.
Niebieski. Niebieski.
I czerwony.
Niebieski. Dobra, robimy turniej piłkarski. Nie, to tylko ma przeszkadzać chyba. Dajcie mi piłkę, ja chcę strzelić gola.
Nogę on łamał!
Jest! Gol! Gol! Pum! Gol! Teraz między nogi. Pum! <laughs> Co tu macie? Co tu trzeba robić?
I no, wychodź tam kulko.
Wrzuć piłkę. No wrzuciłaś, tak?
No.
Dobrze.
Teraz tu mam więc ten włączek. Tak. No, wciskaj.
Ciskaj. O, leci.
I patrzcie mam.
O ja. Ojej.
I tu też jest takie same. Tylko leci tak.
Tu poleciało, Malwin, tu twoje kulki są. Teraz tu. Trzeba jeszcze nawrzucać więcej jabłek. Tutaj wrzucimy. Aha. Trzeba tutaj ruszyć to. Bo tam się coś blokuje. Tam się coś blokuje. O. Dobra. I teraz kręcić. Dobra, kręć. Jadą jabłka. Dobra, i ostatni raz sobie zróbcie deszcz. I spadamy. I go! Aaaa! No, podjedliśmy sobie bardzo dobrze. I jedziemy dalej. Do Supraśla, gdzie już chyba na nas czekają z ogniskiem.
Nisko.
Może już rozpalili to ognisko nawet. Zobaczymy. No i tak jazda idzie. Drodzy widzowie, przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy do Supraśla. I kto nas wita? Pieski nas witają. Cześć, Misiek. Ty jesteś Misiek czy Pysiek? Misiek czy Pysiek? Na powitanie wyłączę.